Dzień dobry, dzisiaj w tomiku poetyckim przygotowałem wiersz. Kiedy zrobisz dużą kupę, nie zapomnij umyć dupę. Gdy zalepi się otworek, wtedy tworzy się zatorek. Kupa w kiszce się gromadzi, mało dupy nie rozsadzi. Dziękuję, dziękuję, naprawdę. Dobra, a teraz wracamy już do zadania. Liczba logarytm dwa y, przy podstawie dwa z ośmiu minus logarytm y, z tysiąc jest równy. Dobra, czyli tak, logarytm dwa z osiem. No to tak, dwa do której potęgi da nam osiem, dwa do pierwszej jest dwa, dwa do drugiej jest cztery, dwa do trzeciej jest osiem. Czyli tu będzie po prostu trzy. Jak tu nie mamy podstawy, to znaczy, że tam jest dziesiątka, bo to jest tak samo jak piszemy liczbę pięć, co nie? No to ja nie muszę powiedzieć, że to jest plus pięć, ale wy już wiecie, bo nie muszę pisać plusa, ale jakby był minus, to musiałbym ten minus pisać, minus pięć, co nie? No. Więc to jest tak, tak w domyśle w matematyce. Czyli jeżeli nie ma tu podstawy, to znaczy, że jest dziesiątka i dziesięć do której potęgi da sto? dziesięć do pierwszej jest dziesięć, dziesięć do drugiej jest sto, bo dziesięć razy dziesięć, sto, a dziesięć do trzeciej będzie tysiąc, czyli mamy trzy minus trzy równa się zero. A jeszcze tutaj powiem wam, jak działa logarytm. Jak mamy logarytm o podstawie a z b równa się c, wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c równa się b, czyli ta liczba w podstawie, jak tu mamy logarytm o podstawie dwa z ośmiu, co nie, to jest jakiś jest wynik. Czyli sobie zastanawiam, jeżeli tu jest x, co nie, to dwa do jakiejś potęgi x ma nam dać osiem. No i jak sobie kombinujemy, no to trzeba najlepiej to zamienić sobie na te same podstawy. osiem to jest dwa do trzeciej. No i teraz w takiej sytuacji, jak tu mamy dwa do trzeciej, a tu mamy dwa do x, no to wtedy x jest równy trzy. W taki sposób można ten logarytm rozwiązywać. To jest trudniejszy sposób, no bo jak znamy ten wzorek, no to no tutaj w tym też musimy znać ten wzorek, ale tutaj metodą są dwa sposoby dojścia do tego. Jak mamy ten logarytm tysiąc, co nie, też logarytm po prostu tysiąc, to się zastanawiamy, bo wiemy, że tam jest podstawa i też jest x, wiemy, że podstawa jest dziesięć, czyli dziesięć do potęgi x, o tu jest jakby dycha, tylko jej się nie pisze, co nie, w dziesięć w podstawie. dziesięć do potęgi x ma nam dać tysiąc, co nie, no i kombinujemy. tysiąc do której potęgi, dziesięć do której potęgi to jest tysiąc, no do trzeciej. No to dziesięć do x. No i widzimy znowu, że mamy te same podstawy, no to wykład, jeżeli mamy te same podstawy, no to wykładniki potęg muszą być te same. No, więc trzeba powtórzyć własności logarytmu, wzory na logarytmy. W tym odcinku to tyle. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Zapraszam Was do podsyłania zadań, które Wam sprawiają najwięcej problemów. Serdecznie za wszystkie dziękuję i z chęcią je rozwiążę. Dajcie łapkę w górę, dajcie lajka. Jeżeli filmik się podobał, koniecznie podeślijcie go również swoim znajomym, żeby zobaczyli, jak sobie radzić z tego typu zadaniami. I zapraszam Was jeszcze serdecznie do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko zrozumieliście, czy było klarownie wytłumaczone, czy coś nie do końca jest dla Was jasne. Postaram się wszystko Wam rozjaśnić, wszystko wam wytłumaczyć jeszcze lepiej. E, co więcej, napiszcie w komentarzach jakąś fajną sentencję. To o, o to was proszę, napiszcie, e, możecie napisać, jakie macie hobby, co ciekawego ostatnio robiliście w, w zeszłym tygodniu czy miesiącu, na przykład skok na bungee, czy nurkowanie, e, kurs nurkowania dwadzieścia metrów pod wodą, coś ciekawego byliście w górach, zdobyliście Kilimandżaro, jakiś wulkan czy coś takiego, albo gdzie byliście na wakacjach, coś ciekawego napiszcie. E, z, odpi-, odpiszę na każdy komentarz i za każdy dziękuję serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was. Do zoba, do zobaczyska i dajcie pyska.